Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej części warsztatowych opowieści. Tym razem podzielimy się z Wami naszą decyzją na temat tego, co robimy dalej z silnikiem w naszej Dynie Lowrider, oczywiście z silnikiem Evolution. Pokażemy Wam rewelacyjną promocję na narzędzia Stalco oraz dodatkowo pokażemy Wam materiał na temat filtrów oleju w motocyklach Harley-Davidson. A dokładnie skupimy się na tym, czy warto je rozcinać, a jeśli tak, to kiedy i w jakich silnikach. Jak widzicie, nasz silnik jest już prawie cały poobklejany, przygotowany do takiego podlakierowania, bo nie chciałbym tego nazwać lakierowaniem silnika. Chcemy po prostu zadbać o to, żeby wyglądał on należycie. Ale można z tego od razu wywnioskować, że nie będziemy go rozbierać, ponieważ udało nam się ustalić, że tłoki w tym silniku są oryginalne. Okazało się, że jest to prostsze, niż nam się początkowo wydawało. Pierwsza rzecz, którą udało nam się praktycznie natychmiast ustalić, to to, że wszystkie tłoki na wysoką kompresję będą w silnikach Evolution musiały być wypukłe. I to nie w całości, a dokładnie we fragmencie. Wynika to oczywiście z tego, że silnik Evolution ma dość specyficzną komorę spalania. Otóż komora spalania nie jest równa i kształtna nad całym tłokiem, a jest taka jakby bardzo niesymetryczna. W związku z tym nie da się tutaj podnieść kompresji płaskimi tłokami. Więc szybciutko sprawdziliśmy, oczywiście nasze tłoki są płaskie, ale to nie dawało nam 100% pewności, że są one oryginalne, czy też nie są na delikatnie wyższą, bo delikatnie się da podnieść kompresję płaskimi tłokami. Więc postanowiliśmy zagłębić się w temat i przestudiowaliśmy, jak wyglądają denka akcesoryjnych tłoków, a jak wyglądają denka tłoków oryginalnych. I oczywiście za pomocą kamery endoskopowej ustaliliśmy na podstawie jednej takiej mocno charakterystycznej cechy, a dokładnie wyżłobionej strzałeczki w tłoku. Jest taka ładnie wyżłobiona, głęboka dosyć strzałeczka, po której możemy stwierdzić, że nasze tłoki są oryginalne. Oczywiście świadczą o tym również uszczelki, które wyglądają na takie, powiedzmy, z pierwszego montażu, czy ogólnie cały stan śrub, szpilek, wszystkiego, co tutaj jest. Wygląda na to, że silnik był po prostu nieruszany. Więc jedyna słuszna decyzja była Bardzo prosta. Zostawić, nie ruszać. Jeżeli jest to oryginał, to najlepiej jeździć na oryginale. Nie ma co kombinować. Jeśli się okaże, że silnik gdzieś tam spożywa olej albo są z nim jakiekolwiek inne problemy, wtedy nie będzie żadnej dyskusji, natychmiast wstawimy go na warsztat i sprujemy. Zwłaszcza że nie jest to nasz jedyny motocykl, więc jeśli nawet stałoby się to w środku sezonu, nie będziemy z tego tytułu strasznie płakać, po prostu przesiądziemy się na chwilę na inny, a ten wyląduje na warsztacie. I największym obecnie naszym dylematem jest wałek rozrządu. Troszeczkę się wahamy, ale chyba jednak postawimy na jeden wybór, który wydaje się być mega słuszny. Ilość wałków dostępnych do tego typu silników jak Evolution na rynku jest ogromna i tylko ten, kto nigdy nie wybierał, może powiedzieć, że nie ma z tym problemu, bo każdy z nas, czy każdy z Was, kto kiedykolwiek zastanawiał się nad tym, jaki włożyć sobie wałek rozrządu do swojego silnika, jak otworzył katalog, to wręcz dostawał troszeczkę takiego, chciałbym powiedzieć, no można poszaleć od ilości tych wałków. Ale powiem tak, my chcieliśmy wałki jak najbardziej zbliżone do oryginału, może troszeczkę z taką możliwością dodania nieco momentu obrotowego w zakresach zwłaszcza niskich i średnich. Nie interesuje nas góra, nie chcemy motocykla, który się będzie bardzo wysoko wkręcał. I zaczęliśmy się zastanawiać nad dwoma wałkami. Początkowo w grę wchodził S&S, który jest troszeczkę takim odpowiednikiem oryginalnego wałka. No ale skoro wymieniamy, no to dajmy sobie troszeczkę tego momentu więcej. I postawiliśmy na firmę Andrews i tutaj zastanawialiśmy się pomiędzy dwoma wałkami, a mianowicie pomiędzy EV13 a EV23. I teraz tak, EV13 jest takim wałkiem, który przede wszystkim chłodzi silnik, jak twierdzi producent, a dzieje się to między innymi ze względu na to, że jest dość mocno przewietrzany ten silnik. Ja nie lubię troszeczkę takich wałków z dużym przewietrzaniem z tego tytułu, że one wprowadzają dość sporo błędów później przy odczytywaniu zawartości tlenu w spalinach i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony ten motocykl nie będzie jeździł mega obciążony, a to jest taki wałek przeznaczony do pojazdów mocno obciążonych. To nie jest elektra, to nie jest elektra z wózkiem, to nie jest elektra z przyczepą. To jest mała, zgrabna dajna. I powiem tak, zdecydowaliśmy się finalnie na EV23, mamy go obecnie zamówionego, jest dostępny m.in. w Storehouse'ie. Zamówiliśmy, czekamy. I zobaczcie, co ciekawego pisze producent o tym wałku. Otóż wałek EV23 ma przede wszystkim bardzo ludzki wznios, to nie jest ogromny wznios, 498 to naprawdę jest bardzo przyjemny wznios. Do tego wszystkiego ma dość Niewielki, ale znowu nie całkowicie zerowy overlap. Mamy ten overlap naprawdę w bardzo fajnym zakresie. Do tego wszystkiego, proszę bardzo, łagodny wałek rozrządu do jazdy ulicznej z większym momentem obrotowym i mocą do jazdy w każdych warunkach z seryjnym współczynnikiem kompresji. Czyli mamy wszystko to, co chcieliśmy mieć. Tutaj jeszcze piszą, że taki największy przyrost, gdzie będzie widać, to jest 1800 do 5200. To są te zakresy obrotów, w których ten wałek będzie się spisywał najfajniej. I to jest dokładnie to, czego my potrzebujemy. Oczywiście on nie wymaga żadnej ingerencji ani w popychacze, ani w laski popychaczy, ani w zawory, ani w sprężyny, ani w kompresję, w nic. Czyli zakładając, że naszego silnika nikt nie ruszał, a na to wychodzi, wpakowali tam tylko mega sportowy wałek rozrządu, nie wiadomo po co, możemy liczyć na to, że po wsadzeniu tego wałka, po porządnym wystrojeniu gaźnika, ten motocykl będzie sobie śmigał bez najmniejszego problemu i przede wszystkim będzie śmigał bardzo długo i bezawaryjnie, bo to jest cel budowy tego motocykla. Ale nie będę już dalej się tutaj rozczulał nad wałkami, pokażemy Wam, czy warto i dlaczego warto rozcinać filtry oleju, ale zanim do tego przejdziemy, pokażę Wam bardzo fajną promocję Stalco. Otóż słuchajcie, koniec listopada to czas promocji. Wszyscy mają jakieś promocje ze względu na zbliżające się święta. A nie ukrywajmy, najlepszym prezentem dla nas, czyli dla ludzi, którzy kochają grzebać, naprawiać czy po prostu rozkręcać i skręcać swoje pojazdy, są oczywiście zestawy narzędzi. I również Stalco na koniec roku przygotowało specjalne zestawy narzędzi, pięknie zapakowanych w świąteczne pudełeczka z choineczkami. Idealny wręcz prezent dla domorosłych majsterkowiczów i nie tylko, idealny również dla mechaników. Więc jeśli zastanawiacie się, co chcielibyście sami sobie kupić pod choinkę albo chcecie komuś podarować, kto ma ciągotki do mechaniki, to wybór wydaje się idealny. Na dole w opisie znajdziecie link i warto na niego zajrzeć, zwłaszcza że teraz zarówno na ten większy, jak i na ten mniejszy zestaw jest mega fajna cenowa promocja. Zapraszamy. Zanim przejdziemy do filtra oleju, pokażemy Wam jeszcze jedną rzecz, którą udało nam się znaleźć. Co się okazało, wcale nie było takie proste. Kupując ten motocykl, wiedziałem o tym, że on ma uszkodzoną dolną półkę. Mianowicie urwał się ogranicznik. Ktoś go tam w bardzo nieudolny sposób naprawił, ale to jest problem tego modelu, nie motocykla, półek, bo te półki występują nie tylko w Dynach, ale występują i w innych modelach, przede wszystkim w Sportsterach jest ich masę.
I większość tych lekko uderzonych motocykli przyjeżdżająca ze Stanów ma te półki uszkodzone. Okazało się, że znalezienie zdrowych półek w Polsce jest dość mało realne. Za pieniądze typu, nie wiem, 500-600 zł ktoś nam proponował jakieś trochę uszkodzone, trochę krzywe, trochę takie, że trzeba sobie, nie wiem, poprostować, pomalować. Wkurzyłem się, zacząłem szukać półki w Stanach i co się okazało? Słuchajcie, udało nam się trafić pięknego New Old Stocka, czyli taki, tu jeszcze, no szkoda, że ktoś to zakleił, bo sprawdzaliśmy pod spodem, jest oryginalna naklejka z numerem części. Okazało się, że nie ma większego problemu, da się znaleźć w Stanach nowiuteńką półkę. I słuchajcie, co ciekawe, ta półka, przepiękna, nowiutka półka, nigdy do niczego nie zakładana, kosztowała nas w Stanach Zjednoczonych ze sprowadzeniem do Polski dokładnie 1000 chyba 49 zł, więc żadnej tragedii. I to już mówię z cłym podatkiem i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, mamy nowiuteńką półkę, więc jedno jest pewne, będzie prosto. Nie będzie tutaj żadnych kłopotów z tym, że go ściągać, cokolwiek się tam dzieje. Piękna, ładna, nowiuteńka półeczka. Czasami po prostu nie warto kombinować, czasami warto kupić coś nowego i zapomnieć o problemie. Dobrze, przechodzimy zatem do naszego filtra oleju. A zatem, czy warto i kiedy warto, znaczy, czy warto, kiedy należy rozcinać filtry, a kiedy możemy sobie to po prostu odpuścić. Otóż, jeżeli mówimy o motocyklach Harley-Davidson Big Twin, na pewno warto rozcinać filtry przy silnikach Evolution. Można sobie natomiast całkowicie to odpuścić przy silnikach Twin Cam. Czyli jeżeli mamy Evolution, rozcinajcie. Jeżeli mamy Twin Cama, możecie sobie to odpuścić, co nie znaczy, że jeżeli go rozetniecie, to coś się stanie. Dlaczego? Wynika to wprost z budowy magistrali olejowej. Zobaczmy, jak wygląda to w Twin Camie i dlaczego nie ma to sensu. Zobaczcie, w Twin Camie magistrala olejowa jest zrobiona bardzo prosto. Wszystko, co idzie z silnika, tu proszę bardzo, z pompy do góry, czyli pompa tłoczy olej do smarowania, idzie przez filtr oleju, wraca z filtra oleju i idzie na resztę silnika. Smaruje nam cały silnik, olej spływa na dół i ten cały olej po przepracowaniu w silniku wraca do zbiornika. Czyli jeśli gdziekolwiek w silniku pojawi się jakieś zużycie mechaniczne, to wszystkie opiłki trafią do zbiornika na olej. I wtedy, jeśli zaczniecie spuszczać olej przy wymianie, to wszystkie te opiłki ze zbiornika zlecą razem ze starym olejem, więc będzie natychmiast widać, że coś tam się dzieje. W tym przypadku filtr niewiele zbierze, bo filtr pracuje już na magistrali, która pobiera olej ze zbiornika. Czyli te opiłki najpierw trafią do zbiornika, potem ze zbiornika trafią na pompę, a dopiero z pompy na filtr.
Więc jeśli chcecie rozcinać ten filtr, to oczywiście możecie, ale czy jest potrzeba? Niekoniecznie, bo i tak będzie wszystko widać w oleju. Natomiast zupełnie inaczej wygląda to w silnikach Evolution. Zobaczcie magistrale z Evo. Ja już o tym wspominałem kilka razy, ale jeszcze raz to przypomnę. Proszę bardzo, tutaj mamy pompę oleju. Olej ze zbiornika idzie na pompę oleju, jest gdzieś całe smarowanie silnika i potem na powrocie, proszę bardzo, znajduje się filtr oleju. Jest wszystko, co wyciągnięte z silnika, jest filtrowane i do zbiornika, proszę bardzo, trafia czyściuteńki olej. I tutaj samo spuszczenie oleju ze zbiornika niewiele Wam powie, bo wszystkie opiłki i zanieczyszczenia pozostaną w filtrze. Dlatego w Evo warto wręcz przy każdej wymianie oleju rozcinać filtr. I teraz jak to zrobić? Można oczywiście po barbarzyńsku gdzieś jakimiś brzeszczotami i tak dalej. Nie wiem, różnie to ludzie robią. Albo można się po prostu posłużyć prostym, fajnym narzędziem dostępnym praktycznie na wszystkich portalach ogłoszeniowych i rozciąć sobie taki filtr. Zobaczcie, jak to fajnie odcina i co znajdziemy w środku. Sam filtr jak wygląda, każdy wie. Trzeba z niego sobie wyrzucić uszczelkę, będzie nam łatwiej. I przyda się nam do odcięcia klucz do filtrów oleju. Sama obcinarka wygląda po prostu jak taki troszeczkę bardziej rozbudowany otwieracz do konserw. Zakładamy to na nasz filtr. O, i tutaj z tej strony, zobaczcie jeszcze z bliska, mamy takie kółeczko. To kółeczko służy do odcinania naszej blachy. Jeżeli się ładnie zamontujemy tutaj, o, to możemy sobie, zobaczcie, rozciąć bardzo ładnie nasz filtr. Otworzymy go sobie po prostu jak konserwę. O, jest to dosłownie kilka ruchów. Już widać, jak się pięknie tnie. O, i mamy, zobaczcie, przepięknie otworzony filtr oleju. Bez żadnego niszczenia, znachalania się nad tym, tylko kilka ruchów filtr się otwiera. I to jest wkład naszego filtra. Teraz możemy dokładnie zobaczyć, co siedzi w tym filtrze, co się w nim znajduje, jak to wygląda, sprawdzić, czy są jakieś opiłki metalowe, czy nie ma. Warto oczywiście do tego wszystkiego wziąć sobie magnes, pogrzebać jeszcze magnesem, czy coś tam się nie będzie chciało do tego magnesu przykleić. I jeszcze raz powtarzam, jeśli macie Evo, rozcinajcie te filtry, zaglądajcie do nich, bo warto. To również dotyczy starych modeli Sportstera, ale o Sportsterach to pewnie kiedyś przygotujemy jakąś inną serię. Dobrze, Myślę, że taka porada się Wam na pewno przyda, bo przynajmniej będzie to wyjaśnione, kiedy trzeba, a kiedy nie trzeba tych filtrów otwierać, bo wiem, że na forach na ten temat są przeróżne dyskusje. Mam nadzieję, że teraz jest to już jasne i klarowne. My się bierzemy dalej za naszą Dynę, składamy ją, a Was zapraszamy jeszcze na koniec odcinka na krótki filmik od kolegi, który co prawda nie wyrobił się, ale chciał, żebyśmy wyemitowali jego filmik. A skoro mu na tym zależało, to my spełniamy jego życzenie i puszczamy dla Was filmik. Natomiast skoro już idzie filmik, skoro już mowa o naszej promocji, my bierzemy się za przegląd mapy, patrzymy, do kogo z Was możemy dotrzeć, bo chcielibyśmy odwiedzić Was wszystkich, naprawdę, ale nie wszędzie damy radę dojechać, a chcielibyśmy objechać Wasze miejsca, gdzie realizujecie swoją pasję jeszcze przed świętami. Także czekajcie na informacje od nas, odezwiemy się na pewno, jeśli tylko będziemy się do Was wybierać. Dziękuję, zapraszam na materiał i do zobaczenia już we wtorek w kolejnej części Kurz i Smar, gdzie opowiemy Wam między innymi o tym, jakim problemem, skąd się bierze i jak z nim walczyć, czy też go unikać. Pojawia się w turystyce takie coś ostatnio, czego się bardzo boicie, spalanie stukowe i właśnie o nim będziemy mówić w kolejnej części Kurz i Smar. Do zobaczenia.
Cześć! Jestem blokersem, więc realizację pasji zaczynam zwykle od dojazdu do garażu. Ja raczej ograniczam się do użytkowania motocykli i co najwyżej czynności serwisowych. Zmiany płynów, klocków, jakieś regulacje, nic nadzwyczajnego. Choć zdarzyła mi się naprawa głów na dwusuwa na stole w pokoju. Wybierzmy się razem na wycieczkę do mojego garażu. Zapraszam. Wracamy po klucze.
W końcu dotarliśmy. Taka humorystyczna historia oparta na faktach. A tu są moje zwłoki. Ani jeden nie jest sprawny. Dziękuję i do zobaczenia na trasie.